Okej. Eee, no dobra, to przechodzimy do odpalenia. Gaźnik jest napełniony, rurka e, była sztywna. Zobaczymy, e, jak się uda nam odpalić, za którym razem. E, ustawiamy oczywiście na luz. Luz to jest do tyłu, do przodu jest bieg. Mam trochę mało paliwa, więc e, nie wiem, czy się uda, ale spokojnie powinniśmy dać radę. Dwa. Tędy ucieka woda. Jest to bardzo dobry znak. No to jeśli chodzi o odpalanie silnika, to jest wszystko. To, co potem możemy jeszcze robić, e, to regulacja e, gaźnika. Natomiast to możemy zrobić dopiero na wodzie, jeżeli mamy łódkę. Tym e, obracając odrobinę w prawo lub lewo, e, regulujemy skład mieszanki. E, robimy to na wodzie, odkręcając manetę do pełna i patrzymy, kiedy silnik się wkręca na maksymalne obroty. E, można wspomagać się też prędkością na G P S-ie, o ile robimy to na jeziorze, bo na rzece no nie polecam e, wspomagać się G P S-em. Co by tu jeszcze powiedzieć? E, to jest na ten moment wszystko. E, jeśli chodzi o uruchomienie silnika. Mm, przy pierwszym zakupie. Wszystko, jeżeli odpalił, można brać. Najlepiej jeszcze sprawdzić na wodzie tak naprawdę, jak to pływa z naszą łódką, z łódką znajomego, albo z łódką, którą, na, na której pływał ten silnik, jak on pracuje, jak on się zachowuje. Spalanie tego silnika to jest około trzy i pół litra na godzinę pracy przy maksymalnych obrotach. No, można powiedzieć, że to dużo, ale naprawdę e, daje dużo frajdy. Silnik spokojnie da sobie radę z łódką trzymetrową, nawet powinien z czterometrową w dobrym stanie wejść w ślizg w jedną osobę. E, jeżeli nie, no to naprawdę na rzeki z każdą łódką e, praktycznie e, się nada. E, będzie się, wtedy się płynął najwyżej tempem spacerowym, natomiast zawsze do przodu. Jest to o wiele lepsza propozycja, myślę, niż taki dwu i pół lub trzykonny silnik, e, ponieważ tutaj mamy zapas mocy, który no, zawsze się przyda, żeby szybciej dopłynąć na przykład do brzegu. Idealny na rybki. Jako dwusuw możemy go transportować w dowolnej pozycji, jakiej chcemy. To znaczy możemy go odwrócić do góry nogami, na boku, e, jak tylko chcemy. Hmm, ponieważ w czterosuwie znajduje się miska olejowa, e, gdzie lejemy olej, musimy uważać, kłaść tylko na rumplu albo w pozycji pionowej. Natomiast w dwusuwie olej dolewamy do paliwa i mamy problem z głowy. Natomiast no, dwusuw raz kopci, jak widzieliśmy na filmiku. Dwa, a woda po takich e, pływaniu no, nie wygląda najfajniej. No i jest głośny. To są minusy trzy, które uważam za stosowne, natomiast na plus jest mo- mobilność, to znaczy waga. Silnik dwusuwowy jest dużo lżejszy, czasami o dziesięć kilo od silnika czterosuwowego o tej samej mocy. Spalanie. No spalanie od czterosuwa będzie znacznie większe. No, natomiast nadrabiamy to mobilnością. Do trollingowania za bardzo się nie nadaje ten silnik, chyba żebyśmy kupili, przygotowali sobie specjalnie śrubę, e, któ-, ponieważ silnik dwusuwowy potrzebuje, żeby go utrzymywać na obrotach e, nie za niskich, średnich lub wysokich, e, ze względu na to, żeby było odpowiednie smarowanie silnika. To jest wszystko na ten moment. Później spróbujemy wymienić sobie olej w przekładni na dole, sprawdzić no to wszystko, ponieważ resztę chyba testów możemy zrobić na wodzie. Jeżeli nie mamy możliwości przetestowania silnika na wodzie, natomiast posiadamy Czujnik ciśnienia tego typu, który przekładamy, wyjmujemy świecę i wkładamy w miejsce świecy i druga osoba musi ciągnąć, kręcić, znaczy no szarpać, zaszarpanka albo awaryjnie i, i musi pokazywać między osiem a dziewięć bar, jeżeli silnik jest dobry. Poniżej siedmiu jest złom. Naprawdę sześć to już jest złom, siedem to jeszcze spokojnie sobie popływamy. Te silniki naprawdę potrafią robić ogromne przebiegi. To tak się mówi, że Yamaha jest nieśmiertelna. Tak naprawdę te wietieroki bardzo dużo po Polsce pływały. Niektórzy uważają, że to jest doskonała kotwica. Ja myślę, że <laughs> nie nadaje się to na kotwicę. Jest to wspaniały silnik. Jeżeli ktoś o niego dba, potrafi, zna się na jego konstrukcji, nie ma problemu, może jechać i pływać sobie spokojnie na polskich wodach. A, może jeszcze pokażę, wleję wodę i pokażę, jak się wymienia śrubę napędową w Wietieroku, jaki jest tam klin, jak się to powinno wszystko robić. Ok, teraz zajmiemy się wymianą śruby napędowej z Wietieroka. Żeby to zrobić, musimy usunąć zawleczkę oraz e, znaczy wymianą klina, nie śruby napędowej, bo śruba e, jest jak najbardziej przyzwoita. E, to jest chyba śruba wolna, tak mi się wydaje, ponieważ już kilka śrub widziałem i to jest raczej śruba wolna niż szybka. Ale e, to mówię, zobaczymy na wodzie, e, jak to wychodzi. E, Zacznę od usunięcia e, klinu oraz tutaj tego stożka. Ok, po zdjęciu kapelusika, który był zabezpieczony mm, zwykłą zawleczką, mamy śrubę. Tu, w tym miejscu, znajduje się klin, który w przypadku wrzucenia silnika na bieg przy zbyt wysokich obrotach albo przy natrafieniu na przeszkodę, on się ścina. E, tutaj nie wiem, czy jest ścięty, czy nie ścięty. E, najpierw go wybiję, e, zobaczymy. E, Jak to wygląda. Do wybicia najlepiej użyć albo samej diody spawalniczej, albo elementu, którym mamy zastąpić, albo wzięcie sobie klucza imbusowego, śrubokręta. Zaraz zobaczymy, jak wygląda to dalej. Ok, udało nam się wybić klin. Okazało się, że z jednej strony był on już uszkodzony, więc niestety nie dało by rady, nie wytrzymałby długo. Tutaj mamy dziurkę. Wkłada się w klin, klin przechodzi zarówno przez śrubę, tak, widzimy przez śrubę i przez, e, przez wałek. Hmm. Najlepszym rozwiązaniem do tego typu rzeczy jest elektroda. Elektroda czwórka idealnie pasuje. Jest wystarczająco twarda, żeby <laughs> wytrzymać normalne pływanie i oraz wystarczająco miękka, żeby się ściąć podczas trafienia na przeszkodę. Nie należy stosować z metalu zbyt twardego, ponieważ natrafienie na przeszkodę mogłoby spowodować uszkodzenie wałka, co spowodowałoby znaczne koszty. Elektrodę należy obtłuc z materiału spawalniczego oraz przyciąć na odpowiednie fragmenty. Zaraz się tym zajmę. Ok, przygotowałem trzy kliny. Trzy kliny tej samej długości. Ja wymierzyłem sobie i nie powinno być problemu. No.